Raz jeszcze dobry wieczór, już na zakończenie dnia. Nadaję sobie znowu. A dlaczego mam nie nadawać? Nadaję sobie, przynajmniej na Facebooku. Przede wszystkim chciałem powiedzieć, ja wiem, że tam na YouTube wielu ludzi czeka, ja tam umieściłem te filmy. Wiem, że ludzie chcą mnie tam oglądać, ale ja naprawdę, proszę mnie zrozumieć, ja nie chcę być na YouTubie, po prostu już mam czasami dość niektórych komentarzy, niektórych różnych rzeczy. Wszyscy wszystko lepiej wiedzą, więc niech sobie wiedzą. Natomiast, proszę Państwa, chciałem dwie rzeczy powiedzieć, uzupełnić poprzednią rzecz, bo tak jeszcze zastanawiałem się na tę konferencję i tam padło jedno zdanie, że zastosowano najnowsze środki, supernowoczesne. Pan Mariusz Kamiński powiedział, to jest tak jakby uzasadnienie do wielu rzeczy. Tego, co już jest, czyli na przykład tej całej awantury o Pegasusa, a z drugiej strony jest to również uzasadnienie tego, co ma być, czyli obrotu bezgotówkowego, ponieważ to będzie już całkowita kontrola społeczeństwa. Pod pretekstem właśnie wszyscy jesteśmy uczciwi, uczciwi się nie mają co bać, co jest, proszę Państwa, nie tak do końca prawdą, bo uczciwi mają się czego bać. W Polsce, jeśli się nie ma znajomości z uczciwego człowieka, można w każdej chwili zrobić bandytę, złodzieja, to tylko wystarczy odpowiedni wyrok sądu, proszę Państwa, odpowiedni wyrok sądu i tak to właśnie wygląda. Ja wiem to po sobie również, także mnie to już zresztą, proszę Państwa, ja już mam 63 lata prawie i dużo nie przede mną, no co mi mogą zrobić? Wsadzą mnie ubrę, zabiją mnie, wielki mi problem. Nie będę się tym zupełnie przejmował. Palik 6. Będą mieli satysfakcję, proszę Państwa. Książek mi nie spalą, nie zabiorą. Jeżeli zaczną palić książki, no to potwierdzą tylko moje zdanie. One zostaną po mnie. I to może jest najważniejsze, jak jestem zarozumiał. Dobrze, ale jeszcze jedna sprawa. Ponieważ pojawił się tutaj w internecie, nawet wciąłem się pewną dyskusję, ale nie chcę już tam dyskutować, bo też wszyscy wszystko lepiej wiedzą, proszę Państwa. Ale najpierw chciałem coś wyjaśnić. Otóż do moich zadań należało również przygotowywanie i uczestnictwo w zabezpieczeniu, w tych rozmowach dotyczących wizyt prezydenckich, i nie tylko prezydenckich, ale różnych ministerialnych, czy tam premierowskich w Londynie przez 6 lat. W międzyczasie się to przygotowując do jednej pierwszej większej wizyty państwowej prezydenta Kwaśniewskiego, przedtem był Bush i przygotowałem się do wizyty prezydenta Stanów Zjednoczonych, patrząc zresztą, podglądając, jak oni to robią. I rozmawiałem zresztą z Amerykanami, z innymi tam, bo to jest bardzo ciekawe w ogóle. To temat na całkowitą audycję, sposób tego przygotowywania, dyskusję. To jest naprawdę aż ciekawe, nawet jak się martwi, jak się o drobiażdżkach dyskutuje. Zresztą to jest najmniej ważne, to nie ma nic wspólnego z polityką, tylko z bezpieczeństwem właśnie. I tutaj Pojawił się tutaj, dlatego się wtrąciłem w to wszystko, pojawił się dziwny mem, w którym pan przewodniczący Tusk stoi za prezydentem Trumpem, czy idzie za prezydentem Trumpem i w plecy mierzy mu tak z ręki, ręką w kształcie pistoletu czy coś, obok gdzieś stoi Merkel. Moim zdaniem to jest fake, to jest mem zrobiony na podstawie, to zresztą widać po tym zdjęciu, wystarczy zdjęcie wyedytować, nie tylko w jakimkolwiek edytorze zdjęcia, ale wystarczy wziąć Linuxa i wyedytować to w panelu, w wierszu polecenia, żeby zobaczyć tam niektóre różnice. Ale to nieważne, niech fachowcy sobie to sprawdzą, ja nie mam zamiaru się tym zajmować. Z wielu powodów to jest fake. Po pierwsze, taka sytuacja jest niemożliwa, ponieważ to jest w otwartym terenie. Prezydent Stanów Zjednoczonych raczej nikt za plecami jego nie stoi. To, co się pokazuje, że stoją w zamkniętym terenie do tak zwanego photo op, to jest zupełnie inna historia. Pani Moniko, zaraz do tego wyjdę. To jest zupełnie inna historia. Natomiast tak się składa, że jest nawet specjalny facet, no może ja nie będę zdradzał tajemnic, ale tu chodzi o to, że rzadko kto jest w stanie tak stanąć. A nawet jeśli by to się zdarzyło w ten sposób, to prawdopodobnie ochrona natychmiast by prezydenta Trumpa poinformowała o tym, pokazała mu to, poinformowała o tym i nie wiem, jakby się skończyły te rozmowy, bo prezydent, jak znam życie prezydenta Stanów Zjednoczonych, prezydent by zareagował najprawdopodobniej w bardzo, no chyba nieprzychylny sposób, tym bardziej, że obok tam jest patrząca się pani kanclerz Merkel, a można myśleć o kanclerz Merkel różne rzeczy, różne historie, ale jest to jednak zawodowy, dobrze przygotowany i wykształcony polityk, tak jak oni wszyscy na Zachodzie, i na pewno nie pozwoliłaby sobie na coś takiego wobec prezydenta jakiegokolwiek kraju, szczególnie Stanów Zjednoczonych, ponieważ jej otoczenie i jej PR-owcy dobrze znają i dobrze wiedzą, proszę Państwa, jakie konsekwencje taki gest może i taki żart może przynieść. Natomiast tutaj mi pani pisze, pani Monika, że Tusk wstawił to sobie na swój oficjalny profil. Jeśli to jest jego oficjalny profil rzeczywiście, no jeśli jest, czy on sam wstawił, czy ktoś mu wstawił, no to zrobił to bardzo głupio. Bo różne rzeczy memy wstawiamy, różne rzeczy ludzie wstawiają, różne memy. Ja też wstawiam różne memy. Ze sobą nawet jest taki mem tutaj u mnie, gdzie ja mówię coś jeszcze ze swojej kuchni, a tam z tyłu, proszę Państwa, ufoludek mi ogląda, wygląda takie różne historie, nie ma najmniejszego problemu. Wstawianie różnych, ale to jest akurat bardzo głupi mem, bo to o czym to świadczy? O napiętych stosunkach, o śmierci mózgowej NATO, o napiętych stosunkach amerykańsko-europejskich, tych transatlantyckich, o niechęci do prezydenta Trumpa, o różnych rzeczach. Proszę Państwa, polityk wielkiej klasy Nawet jeśli jest z przeciwnego obozu i jest tak diametralnie różny, jak kanclerz Merkel od prezydenta Trumpa na przykład, nie pozwoli sobie nigdy na to z facetem robić coś takiego z innym politykiem, z innym prezydentem, który, czy z prezydentem Stanów Zjednoczonych, który tak naprawdę ma wszystkie klucze do potęgi NATO. I nawet przeciwny mu polityk z Europy, łącznie z Macronem, który gada głupoty i niech się zajmie strajkami u siebie, dobrze wie, że bez Stanów Zjednoczonych Francuzi nic nie znaczą i wszyscy po kolei wiedzą, to jest po prostu spuścizna tego, co mamy po II wojnie światowej. Z drugiej strony bardzo często jest tak, że jest duża część krajów, które dobrze wiedzą, że bez Rosji też nic nie znaczą, proszę Państwa. Jeśli to ma być taki ciekawy, jaśnie pański, już na Facebooku jeden portal podaje zdjęcie ofiar ze Szczyrku, to jakaś... Nie, to proszę Państwa, to nie jest paranoja, to jest Polska, to jest polskie Schadenfreude, to jest takie coś, kurde, patrzcie, co się stało, Jezu, jak my im wszystkim współczujemy, ale dobrze, że to nie nam. Po prostu bez sensu, to jest, ja powiedziałem wprost, ale co się dziwić zwykłym ludziom, skoro telewizja dosłownie robi tak jak hieny, rozdrapuje to wszystko. Chciałem wrócić jeszcze, powiedzieć coś jeszcze o sędziach, bo bronią tych sędziów tego wszystkiego. Tymczasem tutaj też jest program, gdzie bronią jednej pani sędzi, która nie zgodziła się na skazanie niepełnosprawnego i ona ma dyscyplinarkę, więc my bądźmy ostrożni w generalizacjach, bo wylewamy dziecko z kąpielą w tym momencie. Ten system jest jaki jest, a ta pani sędzia, bo przeanalizowałem tą sprawę, która rzeczywiście nie zgodziła się i twierdzenie z Ministerstwa Sprawiedliwości, że wszyscy są równi wobec prawa, więc łącznie ci tak zwani niepełnosprawni umysłowo i czy nie umiejący czytać i pisać też, to jest chore, proszę Państwa. To jest chore, tym bardziej, że facet był skaziony za jakąś kradzież, a nie za żadne pobicie, po prostu sobie to wziął. To jest, proszę Państwa, chore i to jest kwestia podejścia do nas. Jeżeli wszyscy są równi według prawa, to proponuję zająć się 460 osobami i 100 senatorami. Tam jest bardzo wielu, którzy powinni zostać, nie powinni siedzieć w tych ławach. Tak to właśnie określę. W każdym razie wracając do tego zdjęcia, to naprawdę dziwię się, jak polityk takiej klasy, za jakiej się uważa pan Tusk i taki jest uważany, mógł coś takiego zrobić. To nie jest żart na poziomie polityki międzynarodowej, tym bardziej, że proszę Państwa, że To nie przedstawiciel Europy to zrobił. To nie przedstawiciel Europy to zrobił, tylko Polak. Tak będzie powiedziane. To Polak, więc to raczej służy i dotyka właśnie bardziej Polaków i bardziej wali w Polaków, proszę Państwa. Jan Kowalski, po wycieku rozmowy Macrona, który nasiła się z Trumpa, to odwołał wszystkie spotkania i urządził tą nasiadówkę z tymi, co płacą 2%. No zgadza się. Zgadza się, Trump ma w ręku rzeczy, ma w ręku, tak jak i Stany Zjednoczone, przecież Donald Trump jest emanacją pewnego rodzaju sił rządzących, przejmujących, że przyjęła władzę już. Mark Antoni, Afera wszczęła postępowanie, jak pan uważa, jaki to przyniesie efekt? Serdecznie witam, pułkownik. Serdecznie witam, Mark Antoni. Jaki efekt? No efekt już jest, że pozbawiam go, tylko że dziennikarze chyba nie czytają tej ustawy. Nie można pozbawić, mogą pozbawić tajnych, ściśle tajnych, ale również poufnych, bo pozbawiam poufnych i zastrzeżonych, bo pozbawiam całkowicie certyfikatu. Taki to będzie efekt po prostu. Troszeczkę to jest też dziwne, bo ja już tak jak powiedziałem w poprzednim, jak tak dalej pójdzie, ja naprawdę zaczynam tego pana Banasia bronić i będę go bronił. On może mi się nie podobać jego osobowość, on wydaje mi się, że był trochę naiwny, za naiwny na to wszystko, ale proszę państwa, to jest jakoś, to jest chore. Bo niedługo co? Inspektorat weterynaryjny, okaże się, że inspektorat weterynaryjny wejdzie, bo pan Banaś miał w hotelu, pana Banasia były pluskwy i on te pluskwy i te pluskwy ktoś zabijał tymi, no, jak to się nazywa? No, obcasami, to zamiast tego wyjdzie jeszcze nie tylko, to nie tylko wejdzie sanepid, ale i środowisko ochrony zwierząt i korników po prostu. Przecież to jest paranoja. A co oni robili przez tyle lat? Przecież ten człowiek był na... Ten człowiek, proszę państwa, przecież zajmował te stanowiska wiele lat i tutaj nie da się obronić. Bartek Pawlaczyk, mam dość powoli rządzących polityków, urzędników, ręce oba nie opadają. Słaba mnie również podejście ludzi, którzy mają podejście jakiegoś chłopa z pogranicza. <laughs> O, proszę pana, ja już nic nie mówię. Ja cały czas szukam, czekam na stworzenie jakiejś partii, niech ktoś się znajdzie, kto stworzy jakieś środowisko, siłę, nawet siłę społeczną, ludzi rozsądnych, pod warunkiem rozsądnych, ale wiadomo. Jan Kowalski, może Tuskowi chodzi o aktywizację antyamerykańskiego elektoratu w Polsce? Jan Kowalski, nie wiem, o co chodzi panu Tuskowi, przypuszczam, że potraktował to jako świetny żart, jaśnie państwa, bo to jest takie he, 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 he. Jak to można żyć za 6 tysięcy? A poseł SLD przebił tą panią, bo dodał jeszcze 3 tysiące, ja w Warszawie 9 tysięcy, jak można. No strasznie, biedny człowiek, 9 tysięcy, ludzie. Rzeczywiście w Warszawie to mało, na 9 tysięcy, no mało, bo nie da się willi wynająć. Dalekie te różne rzeczy są, odległości, trzeba bilet kupić, benzyna, te wszystkie historie. Straszne, straszne to jest, straszne, naprawdę straszne. Straszne. Także pan poseł SLD ma rację, bo taką mamy właśnie lewicę, a już powiedziałem. No, tak to wygląda. Natomiast Monika, nie znajdzie się, zniszczą go na starcie. Jak się da zniszczyć, to się zniszczą. Jeżeli to zrobisz z zagranicy, to bardzo dobrze, bo to powiedziałem wprost. To nie o to chodzi, chodzi o ludzi rozsądnych. Także, tak jak powiedziałem, ja uważam cały czas, że to zdjęcie jest fejkowe. Mem został zrobiony w jakiś sposób. Mem został zrobiony, a jeśli pan Tusk to rzeczywiście opublikował, no to ma bardzo dziwne poczucie humoru, bo nie radziłbym takich rzeczy publikować, jeśli chodzi o prezydenta Stanów Zjednoczonych, bo to może się źle skończyć, nie tylko politycznie, ale również te służby wyciągają określone wnioski, bo tak się składa, że jak usłyszałem od pewnego człowieka Secret Service, oni się najmniej boją organizacji terrorystycznych czy jakichś bojówek, oni się najbardziej boją różnego rodzaju wariatów i różnego rodzaju samotnych wilków. Jedyny zamach, który udał się po Kennedym, jedyny zamach po Kennedym, który się udał, to jest, proszę Państwa, to był na Reagana i zrobił go wariat po prostu. Wariat. To był jedyny zamach, który się udał w tym momencie i to są rzeczy, które są nie do przewidzenia i dlatego wszystkiego rodzaju różne dziwne wpisy internetowe, memy i tak dalej są automatycznie pakowane w nich fajle i badane w rezultacie, czy o stopień zagrożenia. Także to nie jest tak. Także to nie jest tak po prostu. Kto nie ma poczucia humoru? Pan Tusk czy prezydent Stanów Zjednoczonych? Prezydent Stanów ma poczucie humoru, ale poczucie humoru ma własne granice, szczególnie w Ameryce. Szczególnie jeśli chodzi o bezpieczeństwo prezydenta Stanów Zjednoczonych, bo wszyscy zapominamy. Ja kiedyś słyszałem taki żart, wiecie Państwo, że właściwie to oni nie chronią prezydenta Stanów Zjednoczonych, tylko tej walizki, której wciśnięcie paru guzików i tych kodów mogą po prostu, może po prostu wysadzić świat dokładnie w powietrze. Właściwie oni tego chronią. Oni to chronią. Całkiem możliwe, ale w każdym razie takich żartów się nie robi. Tomo, mentalności nie zmienia się w jedno pokolenie, nawet dwa. Nie ma podstaw do optymizmu. Pozdrawiam pana pułkownika zdrowia. No nie ma, ale do pesymizmu, ale jak będziemy pesymistami, to nic, trzeba kiedyś zacząć. Dlatego przyszłego pokolenia nawet za dwa. No niestety mamy młodzieżówki partyjne, widzę tu takich różnych młodziutkich partyjniaczków uzbranych już w garniturki, których pełnych siebie, asertywnych, z którymi przynajmniej prędko bym porozmawiał, bo wiadomo, no. Generalnie skończy się to jak afera, kiedyś afera podsłuchowa, w tle Stonoga, Falenta i tak dalej. Prawdopodobnie tak, ale nadal uważam, że wie pan, sytuacja każda inna polityczna kiedy się skończy, ma pan rację, trochę trzeba go obronić. Szkoda na przykład jego rodziny, które zapewne, które obrywa. No oczywiście, że tak, ale to jest nie tylko, o, wie pan, ja powiedziałem jeszcze raz, dla mnie absolutnie jest nieważne w tej chwili, czy on jest winien, czy on jest winien. Ważny jest system i ten system pokazuje, jak to naprawdę wygląda. To, co obserwujemy, to jest naprawdę walka mafijna. No. Czyli w jaki sposób może? No, oczywiście, że ona ściśle tajna. Co to ściśle tajne po prostu. Zdjęcie pana Tuska, jakie może być konsekwencje dla Niemiec? Nie wiem. Naprawdę nie wiem, to się nagle pokazało, nie wiem, o co chodzi i już.
Max Kolonko jest kimś, który może, no to niech organizuje, ja do tej partii na pewno nie wstąpię, ponieważ przykro mi, to jest człowiek już za stary na dobrą sprawę, za długo jest w tym układzie, był kiedyś w telewizjach, nie w telewizjach, za stary, to jest co innego. Co innego, gdyby być doradzać, to jest kwestia was, ludzi młodych, a nie takich starych pierdół jak ja po prostu, na tej zasadzie, czy przykro mi, ale Max Kolonko, no może trochę młodszy jest ode mnie, ale, albo moim rówieśnikiem, ale mniej więcej w ten sam sposób to, tak mi się wydaje, tak w ten sposób działa. Tu trzeba znać, trzeba wiedzieć, jak to wygląda, więc się absolutnie nie godzę na ten sposób. No właśnie. Kadra Niemiec, jakie konsekwencje? Zobaczymy, jakie może być to konsekwencje. Jakie o wiele większe konsekwencje mogą być ta sprawa, która się dzieje teraz w Polsce. Również, proszę Państwa, naprawdę jeszcze raz powtarzam i temu panu, który się na mnie obraził, który tamtego i tak dalej, dobrze, może pan się nie zgadzać. Ja naprawdę uważam, że pan Banaś powinien się sam podać do dymisji, wybić broń z ręki, pokazać po prostu. Dla niego to będzie atutem, bo i tak mu zostanie zabrany immunitet. Nawet się zdziwi. I to będzie bardzo szybko po prostu. Natomiast uważam, proszę Państwa, cały czas, że powinien to, proszę Państwa, jednak rozegrać, przynajmniej uzyskać dla siebie publiczność troszeczkę. Kto wie, może się uda, może się nie uda. No, nie przesądzam jego, bo mnie nie interesuje. Tak samo w tej całej sprawie ważne jest to, co obserwują obserwatorzy polityczni innych krajów. Tutaj wielu mówi o elektrowniach atomowych, o broni, o tym wszystkim. Czy wy takiemu państwu, w którym się dzieją takie rzeczy publicznie, dalibyście jakąkolwiek porządną broń? Bo ja bym się bał. Bo ja bym się bał, proszę Państwa. Panie Krzysztofie, ja nie wiem, jaka partia, ja nie mówię o partii, która ma w sensie obalić władzę. Nikt nie mówi o obalaniu władzy. Ja wcale nie mówię o obalaniu władzy. Ja po prostu mówię o pokoleniu i o ludziach, o klasie politycznej, która się absolutnie wypaliła, czego dowodem jest właśnie taki mem. Taki mem po prostu. Ludziom odbija. Dzisiaj słuchałem również pana Sikorskiego, który nie podjął decyzji. Ja mówię szczerze, narzekamy jeszcze, narzekamy na pana Dudę, ja też narzekam, ale może być gorzej. <laughs> Naprawdę może być gorzej. To ja wiem, że to jest ciężki wybór tym wszystkim, ale jeśli już musimy wybierać. Nie wiem, może nie głosujcie, może róbcie co chcecie właśnie. Właśnie, więc tak to jest, proszę Państwa. Piszę sobie teraz właśnie dalej Choluba, to już się trochę zaczyna, będzie trochę również, jest trochę i kobiecych rzeczy, czy się ludziom podoba, czy się nie podoba, to niektórym się nie podoba, że tak mówię, ale powiedziałem jeszcze raz. Mnie trochę boli, że to wszyscy traktują tę książkę w formie sensacyjnej, a tam jest troszeczkę filozofii, nie tylko filozofii, różnych rzeczy. Warto zobaczyć.
Warto popatrzeć na inne warstwy tej książki. Dobrze. Dziękuję Państwu. Dobranoc. Jutro też coś powiem. I jeszcze raz powtarzam, że... A, prezes z konfy? Jakiej konfy? A, ktoś mnie pytał, dlaczego ja nie mówię o Konfederacji. Nie mówię. A ona też o mnie nie mówi. No. Pewnie równie dobrze PiS mógłby być dobry, tylko odpowiednich ludzi potrzeba do sprawowania tej władzy. Oczywiście, że tak. Dlaczego nie mówię o Konfederacji? On o mnie też nie mówi. Nie mówi ani pozytywnie, ani źle. Sprzeciwiłem się publicznie, jak zaczęto mówić o nich ruskie onucje, oskarżać o jakieś rzeczy już. Adrian Niemiec, nie wiem, czy wydam. Nie wiem, czy ją skończę, czy dam radę, czy ją wydam. Być może wydam po prostu, także zobaczymy. Będę chciał ją wydać również w wersji papierowej. Ktoś pewnie może się znajdą jakieś pieniądze, może coś, bo nie ma. Na razie to jest surówka na Facebooku, a potem zobaczymy, co będzie dalej. No właśnie. Dobrze, że pan idzie do pracy, panie Bartku, bo ja pracy nadal nie mam. No. Panie Krzysiu, zgodzę się z panem. To widać wyraźnie. No. Ale se wszedłem na jedną sekundę. Dobranoc, dobranoc, ale potem może pan dalej obejrzeć, panie Damianie. Dla pana przedłużę tą sekundę jeszcze. Specjalnie dla pana, pożartujemy sobie. Dzisiaj jest, powinien być Dzień Barei, święto narodowe po prostu, urodziny Barei. Szkoda, że ten plan odgrodzenia Sejmu nie wypalił, byłoby łatwiej. Jedno wspólne posiedzenie całego towarzystwa. Wiecie państwo, ja tak się zastanawiam, czy przypadkiem nie zamknąć tych 460 i 100 senatorów i parę telewizji, ogrodzić to, nie pozwolić im wyjść, zamurować wszystkie wyjścia, jak wybiorą papieża, niech będzie biały dym po prostu, bo do tej zasadzie to wygląda. Panie Damianie, czy będzie Hollywood audiobook? Wie pan, ile kosztuje pracy nagranie audiobooka, z którego ja nic nie mam? Kto ma to czytać? Ja? Gdzie? W jaki sposób? Ja nie mam warunków i nie będę miał warunków do czytania po prostu tego wszystkiego. Nie będę do nagrania. Wie pan, ile to kosztuje roboty, przeczytanie tego? To będzie potężna książka. Nikt tego nie przeczyta. Zresztą po co mam się męczyć, skoro prawie nikt tego nie chce kupować? Jest bez sensu. Za 300 lat, że ktoś kupi, czy za 100, że to będzie. Trudno, niech będzie. Więc raczej wątpię. Jednak spać nie idę. No nie idzie pan, panie Damianie. Zdarza się. Dobra. Dziękuję państwu. Dobranoc. Wracajcie do swoich warsztatów. Ja też wracam do swojego warsztatu. Śmiechu warte po prostu. Śmiechu warte to wszystko. Znaczy ja nie mam żadnego warsztatu poza tylko komputerem, w którym se piszę. To taki mam warsztat właśnie. Nie przejmujcie się państwo, naprawdę. Może nie jest dobrze, Ale jest śmiesznie. Może nie będzie lepiej, ale będzie jeszcze śmieszniej. Nie zapominajcie, proszę Państwa, o tym. No. Przeczytałem pana wszystkie książki High Street, kończę Holuba, ktoś czyta. Pierwszego, a drugiego jeszcze nie napisałem, zapomniałem, drugiego nie mógł pan skończyć, bo go jeszcze nie napisałem, bo jeszcze będzie 7 rozdziałów po prostu. Na razie jest tylko 5 dostępnych, szósty się pisze. I zobaczymy, jak będzie. No. Tam naprawdę zaczyna mi coraz bardziej tutaj pasować, oczywiście trochę bardziej o kobietach jest też napisane, w dodatku muszę napisać taką jedną, zaraz się panie na mnie obrażam, bo ona na pani mi wyjaśniła z tymi długimi włosami, jak jest. To nie moja wina, że ja lubię kobiety z długimi włosami. No taki już jestem, no. Znaczy ja w ogóle generalnie lubię kobiety nawet z krótkimi włosami, byle były bez brody. Z krótkimi włosami. Ja generalnie lubię kobiety. Nie wiem dlaczego ja wolę kobiety od mężczyzn. Nie wiem dlaczego. Ale po co mam temat Durczoka? Przecież on jest niewinny. On nie tego. Ta dziewczyna, która z 17 lat przerobiła sobie na 18, ma areszt tymczasowy, a on za to sfałszowanie tego nie ma. Państwo i prawo przecież jest dla wszystkich po prostu. No. Ja kupuję co miesiąc po 4 rozdziały Holuba. Naprawdę fajnie by było, gdyby był Holub 2 audiobook. Wie pan, to trzeba zorganizować, tylko ja pytanie proste jak? Gdzie? Proszę państwa, ja naprawdę muszę zarabiać na jakoś na życie, coś zorganizować, ja już mam dość. To nie jest tak, dobrze, ja dzięki dobrym ludziom jeszcze nie umieram z głodu i mam troszeczkę gdzie mieszkać, to jest najważniejsze oczywiście, ale ja w końcu, ja muszę coś zrobić, prawda? No więc dostanę jakąś pracę znowu na taśmie gdzieś, bo pewnie niedługo dostanę i państwo myślą, że ja będę nagrywał tego Holuba, to naprawdę jest ciężko. Mało kto sobie zdaje sprawę. Holub 2 w miękkiej oprawie, bardzo proszę. Dlaczego w miękkiej? No. Holuba czyta mi się coraz trudniej. Świadomość końca jest przygnębiająca. Dlaczego świadomość końca? No, nie ma pan świadomości końca, panie Robercie. O, świadomość końca jest zupełnie inna. Nie zapomnijcie, nie ma żadnej opcji donate na Facebooku. Ja nie biorę tego tutaj, nie chodzi o to, mój prywatny profil. Opcja donate, Facebook zabiera i tak 50%, to i tak to się zupełnie nie opłaca w tym momencie. Zaraz, bo ja tu miałem się zapytać pana, dlaczego w miękkiej? To duża książka, ona powinna być twardej. Ona powinna być w twardej, żeby to utrzymać, bo to będzie bardzo gruba książka. Ona będzie miała jakieś 700-800 stron. No. Ja takie cegły piszę, proszę państwa. Lubię takie cegły pisać. A panie Robercie, niech pan nie zapomni, że moim ulubionym pisarzem jest Bułhakow i w tej książce jest dużo z Bułhakowa. No.
Racja, jednak myślę, że ta sytuacja może być przykładem do poruszania w pisaniu na przykład zażaleń do TA. No może być. Dziwny jest pan i nienowoczesny, jak można lubią w dzisiejszych czasach lubić kobiety. Pani Tereso, no można, dlaczego nie? Lubię kobiety. Fragment z kłótnią jest majstersztyk. No, ale to nie tylko z kłótnią, tam jest jeszcze jeden fragment będzie, który. Audiobook to ciężka sprawa lektora, studio, obróbka tego. Ja napisałem, poprzedni był mój audiobook, to ja robiłem. No. Damian Kwieciński, to jest chore i o tym trzeba myśleć. No. No, także zaraz, co tutaj miałem, jak można? No, trzeba lubić kobiety, nawet feministki, bo wbrew pozorom, proszę Państwa, dzisiejsze feministki, te wszystkie panie, ależ widać wyraźnie, jak one chcą być docenione jako kobiety. Ja czasami, proszę Państwa, tak myślę, że ten dzisiejszy feminizm i te feministki wypływają z tego, że nikt ich nie docenia jako kobiety, nie przepuszcza je pierwsze. To jest taka samoobrona, proszę Państwa. Nie ma tego staroświeckiego wejścia. Oczywiście nie trzeba całować w rękę, całowanie w rękę to jest polski obyczaj, tego się nie robiło nigdy na Zachodzie, ale jednak pewnego rodzaju taki szarmancki stosunek do kobiet, to nawet feministki lubią i ja znałem parę feministek, które strasznie uwielbiały być traktowane jak kobiety po prostu i doceniać w nich kobietę. A proszę Państwa, każda kobieta jest, należy ją doceniać. No Jezu, bo się z polityki zrobiło o kobietach. Ja naprawdę nie wiem dlaczego, ale nawet na ulicy oglądam się za kobietami, nie za facetami. Nie wiem dlaczego. Tak jakoś mi zostało w moim wieku, ja już nie wiem po co się oglądam, ale tak mi zostało z przyzwyczajenia, ale się oglądam, proszę Państwa. Dobrze. Żegnam wszystkie panie, życzę miłych snów, dobranoc. No i wszystkim panom także życzę miłych snów, bo wiecie, to jest takie fajne powiedzenie po angielsku. Jak good morning to osobno, ale jak good night to razem. Zobaczcie, jak to się pisze we wszystkich językach. Dzień dobry osobno, ale jak dobranoc to razem, proszę Państwa. Czego wszystkim serdecznie życzę. Dziękuję Państwu, dobranoc.